Jesteśmy w Busku Zdroju po ostatnim meczu w tej rundzie w wykonaniu A K S tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem Busko-Zdrój. Z nami prezes Szymon Rewaj. Szymon, no moje gratulacje. Chyba teraz będzie ból głowy. Co z następną rundą?
Dzień dobry, witam Was serdecznie. Cieszę się, że tutaj Halo Busko jest dzisiaj z nami. Co z następną rundą? No jak widać, zawodnicy mocno pracują, dają radę na boisku. Teraz no, my też robimy wszystko, żeby dać radę, jeśli chodzi o, o budżet, no bo tak jak wszędzie powtarzam, robimy wynik trzeci rok z rzędu fajny, gdzieś niedużymi pieniążkami, ale jeśli chcemy coś więcej tutaj osiągnąć, to no to już musimy się zbroić i, i tych pieniędzy musi być znacznie więcej, bo no, bazujemy na tym, że, że jest fajna baza, dobrzy trenerzy, jesteśmy drużyną, która pozwala wybić się tym młodym zawodnikom, bo średnia, wie-, średnia wieku to jest dwadzieścia dwa lata w tym momencie naszego zespołu. Będziemy robić wszystko, żeby być takimi czarnymi po w trzeciej lidze, jeśli uda się awansować.
Widać tutaj, że wy ze swojej strony daliście wszystko. No jednak tutaj, jeżeli chcemy awansować, potrzebne są dużo większe środki finansowe. No co widać na przykład po Kazimierzy Wielkiej, która ma teraz ogromne problemy.
Tak, tak. Kazimierza miała swoją politykę, ściągali drogich zawodników, e, wydawali bardzo duże pieniądze miesięcznie. No, my na pewno podchodzimy do tego racjonalnie. Nie będziemy się też podpalać, jeśli nam się nie uda zdobyć tego budżetu, chociaż będziemy robić wszystko, żeby, żeby, żeby tak się stało, bo potencjał Busko ma i, i szkoda by było też pracy trenerów, zawodników, e, no i tych sponsorów, którzy są teraz, tak? Też chciałem tutaj pochwalić burmistrza miasta i gminy Busko-Zdrój, bo to wsparcie, które mamy na poziomie czwartej ligi od gminy, jest naprawdę bardzo solidne. Wiadomo, że wszystko drożeje, inflacja i tak dalej. Chcielibyśmy więcej, ale no też wiemy, jak, jaka jest sytuacja gospodarcza w kraju. Mamy nadzieję, że też radni powiatu buskiego też w końcu gdzieś postarają się nas wesprzeć, żeby nie tylko bazować <clears throat> na gminie i sponsorach. Też liczymy tutaj na większe wsparcie firmy P S B, bo, bo też tutaj <clears throat> są potężnym podmiotem w naszej gminie. O, oczywiście wspierają tutaj nasz klub od wielu lat, ale no liczymy na troszeczkę wyższy level. Zachęcam wszystkich do wspierania A K S-u, bo jak widać mamy młodą drużynę, która szybko się rozwija, pracuje mocno i chcemy tej trzeciej ligi, tylko no myślmy realnie, no, na, na dzień dzisiejszy no to jesteśmy dziewiątym budżetem w czwartej lidze, a wyniki są jakie są, tak? <laughs> Bardzo dobre.
Dobra, to co Szymon, z mojej strony ja tylko chciałbym wam życzyć, żeby wam się udało wejść do tej trzeciej ligi, żeby te środki finansowe się znalazły, no i żeby Busko ponownie miało tą trzecią ligę, bo ja pamiętam, jak byłem jeszcze małym chłopcem i przychodziłem tutaj na mecze, gdzie takiej infrastruktury nie było, a zainteresowanie piłką nożną w Busku było ogromne, że nawet tutaj na wałach ludzie się gromadzili, bo nie mieli gdzie się pomieścić.
Tak. Tak, ja też zapraszam kibiców oczywiście na śledzenie naszych social mediów, oczywiście też W waszych portalach informacji o A K S-ie i zapraszam na rundę wiosenną. Myślę, że na pewno będziemy chcieli robić jeszcze większy progres.
Dzięki.
Dziękuję.
Z nami burmistrz Piotr Kaczocha, witam serdecznie. No jest, jesteśmy po ostatnim meczu, wysokie zwycięstwo, znakomity sezon w wykonaniu A K S u, piętnaście zwycięstw.
Dzień dobry.
Chłopaki ze swojej strony zrobili wszystko. Chciałem zapytać teraz, jak tutaj gmina dołoży się do tego, żeby w Busku w końcu była ta trzecia liga, którą pamiętamy z dawnych lat.
Faktycznie świetny sezon naszej drużyny A K S. Bardzo dobry bilans bramkowy. Widać, że drużyna strzela bramki, po prostu aż z przyjemnością ogląda się te mecze. Także serdeczne gratulacje dla naszej drużyny, serdeczne gratulacje dla, i dla zawodników, i dla trenerów. Naprawdę bardzo dobry sezon. Zobaczymy, jaki będzie drugi. Teraz po zimowej przerwie pewnie na, na wiosnę rozpoczniemy drugi sezon. Domyślam się i liczę na to, że będzie równie dobry jak ten zimowy. Natomiast co do trzeciej ligi, myślę, że trochę za wcześnie jeszcze o tym rozmawiać. Na razie dajmy szansę piłkarzom pokazać klasę.
Akademia rozwija się znakomicie. Mamy bardzo, bardzo dużo dzieciaków. Widać, że ten zespół jest młody. Czy w ogóle planujecie jakoś wesprzeć klub w wejściu, dążeniu do tego awansu? Bo tak naprawdę tu została tylko jedna runda, więc czas zacząć o tym myśleć.
My cały czas o tym myślimy. Jeżeli chodzi o wsparcie, no to oczywiście my cały czas wspieramy. Wspieramy zarówno y, młodych adeptów piłki nożnej, czyli no młodzików, dzieciaków, które, y, którzy grają w A K S-ie. Wspieramy również dru- drużynę seniorską. Przeznaczamy na to no, spore środki. Dodatkowo no, jakby udostępniamy cały obiekt no, zupełnie bezkosztowo.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.